Zadanie dwudzieste pierwsze, matura dwa tysiące dziewiętnaście, poziom podstawowy, czerwiec. Liczby naturalnych dwucyfrowych podzielnych przez sześć jest. A zatem lecimy. Liczb naturalnych dwucyfrowych podzielnych przez sześć. Dwucyfrowych. Czyli od dychy do dziewięćdziesięciu dziewięciu. W sumie można by było tutaj albo je wypisać, albo skorzystać z ciągów, bo podzielne przez sześć, pierwsza to będzie dwanaście, druga będzie osiemnaście, w sumie idzie dosyć szybko, <laughs> dwadzieścia cztery i chyba dam się skusić, ale można by było to zrobić z ciągów. I ostatnia, podzielna przez, e, przez sześć to będzie dziewięćdziesiąt sześć, bo sześćdziesiąt jest podzielne, plus trzydzieści sześć i to jest dziewięćdziesiąt sześć. dziewięćdziesiąt sześć. Czyli dziewięćdziesiąt sześć jest ostatnią podzielną i pytanie, która to jest, jeżeli pierwsza to jest dwanaście, e, dodać ileś tam szóstek, n odjąć jeden szóstek, ma być równe dziewięćdziesiąt sześć. Pytanie, którym, którym wyrazem ciągu arytmetycznego o różnicy sześć jest to dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt sześć, no bo dziewięćdziesiąt sześć jest ostatnią liczbą podzielną przez sześć z dwucyfrowych. W takim razie lecimy. No to dwunastka ląduje z prawej strony, to jest osiemdziesiąt cztery, to już wiemy. Tutaj będziemy mieć sześć n odjąć sześć, no to w takim razie sześć n zostaje z tej strony, tą szóstkę przerzucimy tu i wychodzi na to, że mamy dziewięćdziesiąt. Dzielimy to na sześć i n wychodzi na to, że to jest piętnaście, czyli dziewięćdziesiąty szósty, czyli liczba dziewięćdziesiąt sześć jest piętnastym wyrazem ciągu, gdzie A jeden to dwanaście, a dziewięćdziesiąt sześć jest piętnastym, czyli tych wszystkich liczb jest piętnaście.